Witajcie, z tej strony Laska Gaming, a to jest kolejny trzeci part sub specjala jeszcze do pięciuset pięćdziesięciu subów, ponieważ nie spodziewałem się, że ilość subskrypcji tak wzrośnie w tak małej ilości czasu, tak więc nie zdążyliśmy jeszcze świętować tamtego wielkiego wydarzenia, a już mamy, przepraszam chwilę, tylko muszę sobie przyciszyć, a już mamy do świętowania sześćset pięćdziesiąt, sześćset, sześćset pięćdziesiąt, na którym zagram w Impossible Quiz dwa, ale na razie muszę skończyć to cholerstwo. Impossible Quiz jeden, mam nadzieję, że w tym odcinku kończę, muszę się zmusić, nawet jakbym grał cały dzień, muszę się zmusić, a my odpowiadamy na pytanie siedemdziesiąte ósme. Chyba Seed Bank już mieliśmy, plus jeden życie to, nie wiem, sto albo cztery, damy to. O nie, the answer is hor... horse, hoof, horse, ho, horse, ho? Horse, what do you mean? What hoof? Widzicie, to jest taka gra. Sekundę grasz i później dupa. Wszystkie pytania od początku, jak ja się cieszę. Dobra. Co ja mam tu? Hoof, a f... To? To? What the fucking fucking fuck. No co tam miałem wybrać? Tam było mało czasu było i... Jezus. Jak ta mi gra wpienia, już przecież zmarnowałem na nią prawie dwie godziny swojego życia. Jeszcze teraz pewnie zmarnuję z godzinę. Wszystko dla moich widzów. Wszystko dla moich widzów. Fucking hell. Dobra, po raz kolejny. Musi być to jakaś litera. E. O, ale która? Ej, ale... Ła- Skip! Sorry. Ale nie wiedziałem, no kurczę. Sell your livers to Filthy Roman Satan. Any Frank. Fortune for the rules. Sell your... Co? Any do it, fuck, O fucking hell. Co to jest? Muszę to pocierać znowu? What the fuck? Albo klikać. To się wydaje klikowalne, ale no... Co jest? To źle wygląda. <laughs> Co? A, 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 trzy. Jest! Nie! Przy...
Przecież ja to zrobiłem! Jezus jest z tobą, kurwa. Teraz się wkurwiłem i to naprawdę. Przecież ja rozumiem, że gra jest... <laughs> Dobra, jeszcze raz. Co? Czekaj, trzeba sprawdzić. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Are you... Jak ja miałem to, to zgadnąć? Jak ja miałem to zgadnąć? Filthy Romance. I teraz... Wiem, to źle wygląda, ale jestem już zdenerwowany. No, trzepaj tego. No, pięknie. Szybko. No. Huh. Dobra. What does D N A stand for? Czyli za co odpowiada D N A? Deoxyribonucleic acid. Do not abbreviate. Dumrat Nice Abdus. National Dyslexic Association. E, mi się wydaje, że to. Nie. To. Nie. Dlaczego ja mam takiego pecha w tym? Przecież... Przecież, kurczę, to było takie... Albo w ogóle odpowiedź była co innego. Znowu to takie gówno mam. To jest najbardziej wkurzająca gra, w jaką grałem w życiu. Kropka. Kurczę pieczony. Żeby nie przeklinać, nie powiedzieć kurwa macie, ja pierdolę. Dobra, nie kliknęliśmy jeszcze tego. Only one touch... Co? Only one touch shoot the star? What the fuck? Co to jest? Aha, dobra. Red pepper. Nie, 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 kurczę, bele. Nie. <laughs> To, to jest koszmar. Hej, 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 hej. Hej, hej, hej. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the pam, pam, tu, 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 tu. Czemu dwa mi odjęło? No, proszę, koniec, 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 błagam. What? Jak ja mam to wygrać? Co, mam skipa tego zabrać? Czy co? No, co to tu chodzi?
O co tutaj chodzi? Ktoś mi powie, jak ja mam to wygrać? Jakim cudem? <sighs> Fucking hell. Okej. Mam pewien pomysł, tylko nie wiem, czy to... Ciekawe, czy mogą mnie trafić tu. <laughs> Mogą. Ale wiem, gdzie nie mogą. Ły, ły, papa. Hehe, he, gówno, gówno. Ha, ha, ha. Jestem sprytny. A, to tą gwiazdę muszę. Czyli, dobra. E. Game over? Czemu? Dobra, to tu. Gówno mi tu zrobicie, gnoje. Dlaczego? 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 Przecież mój sposób był najlepszy na świecie. Kurczę, nie, nie. Gwiazdo, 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 przyletuj, przyletuj. Jest! O fuck, jest! Ale to i tak jest gówniane strasznie. Did you enjoy the last question? Not at all. I love it! I hate this quiz! Tak, nienawidzę tego quizu. Ale trzeba na przekór mu odpowiadać. Czyli pewnie, że mi się podobało. Było zajebiste. Dobra. Jestem zielony i mam klejące kulki. Kim jestem? Niewiarygodnym Hulkiem, The Incredible, He-Manem, The Princess, Sleepy Toad. Mam jedno życie. Nie można tutaj czegoś kliknąć. Sprawdzimy po literkach. Czy to jest zwykłe pytanie? Czekajcie, no. Jestem zielony i mam sticky balls. Prince? Dawałbym na Prince'a. Nie wiem jak wy. Ale ja bym obstawił Prince. Sleepy Toad. Prince?
Kliknij to, czego brakuje w tym pytaniu. <laughs> Zapytaj Nika. Sensu, odpowiedzi, niczego. Jaki fart! Tego brakuje. Co mam zrobić? No. No. No, co mam zrobić? Co się właściwie przed chwilą stało w tym pytaniu? Co? Jaką magicz-, jaki magiczny... Co oni drą tą mordę? Jaki magiczny składnik... E, zawierają psie jaja? Co? <laughs> Wieczną młodość? Ślepotę. <laughs> Nie wiem, co to jest. Invisibility. Jesteśmy na osiemdziesiątym dziewiątym pytaniu. Czekaj, trzeba sprawdzać wszystko. Okej. Okay. Nie. Nie. Eternal Youth. To jest za, za takie... Bo to by mogło być, nie? Ja, ja bym się skłaniał... Kurczę, jedno życie. A i tak mamy fart. Blindness. O, nie wiem, co to jest, więc kliknę to. No i źle, oczywiście, że źle. Ale byłem na to przygotowany psychicznie. Jeszcze raz. Dobra. Kurwa. Ja pierdolę, kurwa, nie. O, moje kampienie. Nie, kurde. To jest moje camp spot. What? Co? Tam był... Aha! Nie, nie, nie czaję tego. Dobra, i tak mam jedno życie. No nie wiem, co tu nawet robię. I znowu przegram. Eternal Youth.
Ale był sukces przynajmniej przy tamtym. Wiem, jak tam to oszukać. Na pewno wygram teraz. Bamo. Już gram w to. Kurde! Tak to się kończy, jak się gada. Nie wiem, nawet nie wiem, co klikałem, kliknę to po prostu. What the fuck? How many times has you Michael Jackson has no, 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 thrice? Nons. Uh. Nons! O jeski. Nie wiedziałem nic. Co jest? O, e. <laughs> Dlaczego mi nie ostrzegli, że tam będzie coś, co trzeba będzie robić? Dlaczego? Dlaczego? To, to wiem, że to jest Impossible Quiz, ale to jest najbardziej chamski quiz, jaki w życiu <laughs> grałem. To nie jest nawet quiz. I znowu muszę wszystko od początku robić. Powinien dostać Nobla. Nobla! Dobra, nie wiem, co tu zrobić, ale... No, co jest? O, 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 jest! Okej. Dis, dis, descent, czyli malejąco, tak? O kurczę. No, zero cztery, to? Nie. jeden. Aha, descent, to y, dwadzieścia siedem. Wy jesteście popierdoleni. Nie wy, twórcy. Ja... Nie, nie dam rady dzisiaj. Nie dam rady po prostu. Psychicznie ja już wysiadam. Dobra. To było tak, to, to, trzy, dwadzieścia sześć, czternaście, to było trzy, nie, dwadzieścia. I od początku? Jakim, jakim prawem?
Jest! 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 Sorry, że się nie odzywałem, ale musiałem się skupić. Dobra, trzeba się przygotować. Morda, morda, po prostu morda. Zamknij się, zamknij ryj. Co? Ale co? No, ale szaliczek? Skip! Nie, proszę państwa, nie mam już siły. Będzie kolejna część. Nie mam już siły, nagrywam to już ponad godzinę. Nawet nie wiem, co już mówić. Na razie.